Jak reagować na mowę nienawiści? O tym dziś w naszym programie. Ja nazywam się Tomasz Słodki, witam was bardzo serdecznie w L G B T T V, a w barwach psychiki witam Elżbietę Grabarczyk-Ponimasz, psychologa. Dzień dobry, kłaniam się.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Ja kiedyś jak zareagowałem na mowę nienawiści, bo pan mi przez okno wykrzykiwał, że idę z chłopakiem za rękę, jestem pedałem, to skończyło się to tym, że miałem złamany nos i wylądowałem na pogotowiu.
Czyli bardzo zareagowałeś na mowę nienawiści.
Bardzo zareagowałem. To znaczy uważam, że niepotrzebnie tak ostro mówiłem mu, że nie może się tak zachowywać i tak dalej, bo on się jeszcze bardziej wkurzył i mnie po prostu pobił.
Mhm.
Jest jakiś uniwersalny sposób, jak sobie radzić w takich sytuacjach, kiedy ktoś zaczyna nas obrażać na ulicy na przykład?
Wiesz co, no ja myślę, że nie chodzi tam nigdy o jakąś eskalację i żeby zacząć się kłócić i wejść w spór z tą osobą, bo to będzie tylko się zaogniać. Natomiast na pewno chodzi o to, żeby zachowując spokój jednak zareagować i powiedzieć, wyrazić wprost, że nie mamy zgody na pewne zachowania, nie mamy zgody na pewne słowa, że mowa nienawiści to nie jest coś, co my będziemy mm, legitymować również swoim milczeniem, bo to jest tak, że w przypadku mowy nienawiści każda, każdy brak reakcji, każda obojętność y, tak naprawdę działa na korzyść agresora, działa na korzyść sprawcy. Jeśli nie reagujemy, to tak jakbyśmy dawali przyzwolenie na to, na takie zachowania i na takie, na takie, na takie słowa. No, mowa, mowa nienawiści no, ma ona swoją specyfikę, bo to są,
No właśnie, o to chciałem zapytać, co to jest w ogóle ta mowa nienawiści?
prawda? Ona może bardzo różne formy przybierać, od takich bardzo jawnych obelg kierowanych bezpośrednio do kogoś, po takie bardzo zawoalowane, delikatne komentarze. Rozmawialiśmy też tutaj o, o, o mikro, mikroagresji, prawda?
Mikroagresji, tak.
Więc mowa nienawiści dotyczy wszelkiego rodzaju grup, no, może dotyczyć każdego. Możemy mowę nienawiści skierować do kogoś ze względu na pochodzenie, ze względu na płeć, ze względu na orientację, ze względu na religię, ze względu na kolor skóry, ze względu na poglądy. Tak naprawdę może dotyczyć każdego. Przede wszystkim dotyczy jednak takich grup mniejszościowych, które no, stoją na trochę słabszej pozycji i to, to zawsze, zawsze rani, zawsze marginalizuje, zawsze wywołuje bardzo negatywne konsekwencje.
Co tam wie ten pedał głupi, tak? Na przykład, to to jest mowa nienawiści, tak?
Tak, tak. Tak. Dlatego tak ważne jest to, żeby jednak reagować, żeby nie dawać przyzwolenia na, na takie słowa.
Czyli co, jeśli usłyszę, jesteśmy w towarzystwie i ktoś na przykład y, żartuje y, z osoby L G B T, To ja mogę powiedzieć, przepraszam, ale to jest przemoc, albo czy mógłbyś jednak nie zwracać się w taki sposób?
Oczy, oczywiście tak, nie zgadzam się z tym, co mówisz, nie mam zgody na takie zachowania. Nie podoba mi się, że to w ten sposób, w taki sposób powiedziałeś. Tutaj jest moja granica, nie mam zgody na to, żeby, żeby to tak było. To przełamuje taką bierną zgodę na, na, na słowa, które nigdy nie powinny paść.
Bo to jest trochę tak jak z tymi żartami, że przychodzi baba do lekarza, albo że blondynka jest głupia, że, że po prostu jakby wszyscy się z tego śmiejemy, no bo to już jest tak mocno wpisane w naszą kulturę, że to tak.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Mhm. No ja właśnie mam nadzieję, że się, mam nadzieję, że się wszyscy nie śmiejemy. Mam nadzieję, że zaczynamy mieć jakąś wrażliwość na to, że taka stereotypizacja to nie jest dobry pomysł, że to nie jest coś właściwego, że to nie powinno mieć, mieć miejsca, bo może to dotyczyć blondynki, a może dotyczyć osoby niepełnosprawnej, a może dotyczyć osoby nieheteronormatywnej. Mowa nienawiści może dotyczy, dotknąć, dotknąć każdego, ale zaczyna się właśnie od takich drobnych, pozornie nie, niegroźnych kpin, a eskaluje do, do, do czegoś, co może się naprawdę źle, źle skończyć. Więc reakcja ma tutaj kluczowe, kluczowe znaczenie. To, co powiedziałeś, no bardzo dobre, dobrze się sprawdzają takie asertywne komunikaty typu ja, czyli ja się nie zgadzam z tym, co, co, co powiedziałeś. Czuję się nieswojo z tym, w jaki sposób się do mnie zwracasz.
Tylko pytanie, kto powinien formułować te stwierdzenia? Czy osoba, która została zaatakowana, czy może znajomi i przyjaciele, którzy są obok?
I myślę, że każdy, kto ma gotowość w tym momencie zareagować, bo to jest tak, że no, mowy, mowa nienawiści doświadcza jej konkretna osoba czy konkretne grupy, natomiast jeśli jesteśmy świadkami takiego zachowania, to również powinniśmy zareagować, żeby nie zostawić takiego miejsca na dwuznaczność, że to może to był niewinny żart, że tam w zasadzie to tak my się tutaj pośmiejemy, tylko że to nie jest nic groźnego, że to nie jest nic niewłaściwego. To jest coś niewłaściwego i nie powinno mieć, mieć miejsca.
No ale jednak, szczególnie będąc osobą L G B T Q plus, która jest atakowana, bardzo trudno jest nam tak powiedzieć, hej, przestań mnie atakować, proszę cię, nie zgadzam się na to i tak dalej, i tak dalej. Zazwyczaj zamykamy się w sobie i uciekamy.
No i ja zachęcam do tego, żeby ten lęk jednak, jednak przełamywać. Świetnie jest tak, jeśli rzeczywiście jesteśmy w takim gronie, że ta ofiara mowy nienawiści, ktoś, kto jej doświadcza, nie jest sam. I to jest niesamowicie ważne, żeby nie zostawiać tej osoby samej. Czyli jesteś, jeśli jesteśmy świadkami, że coś takiego się dzieje, to warto i ja bym zachęcała do tego, żeby wyrażać wsparcie dla, dla tej osoby, która, która mowy nienawiści doświadcza. Jestem po twojej strony, po twojej stronie. To nie było w porządku, co się tu, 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 tu zadziało. Możesz na mnie liczyć.
Poza tym mam wrażenie, że się trochę czasy zmieniły i teraz bycie homofobem to już nie jest tak jak kiedyś, ha, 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 ale ty jesteś męski i jesteś super, tylko to już jest...
No i całe, i całe szczęście, że się tak, że się tak dzieje. Rzeczywiście dużo, duża taka pula tej mowy nienawiści z bezpośrednich ataków przeniosła się do świata wirtualnego, więc tam zdecydowanie łatwiej kpić, obrażać, obrzucać obelgami, no bo wielu osobom wydaje się, że są, że są anonimowe, więc wiele tych wypowiedzi w ogóle ma na celu wyłącznie taką prowokację tego, żeby tak podkręcić, żeby obrazić i no, no wrzucić tutaj taki granat, będzie wybuch i niech ludzie reagują wtedy, prawda?
No tak, bo tu mm, tak, ja tak naprawdę pytałem o y, osobiste spotkania, gdy ktoś na nas reaguje, ale przecież mamy cały internet, który też jest zalany mową nienawiści i obraźliwe komentarze, osobiste wycieczki.
Są, są rejony, rejony internetu, które są po prostu szambem takiej mowy, mowy nienawiści. Natomiast jeżeli widzimy, że nasz rozmówca mm, tak naprawdę nie ma gotowości dialogu, nie chce podyskutować, on nie chce się czegoś dowiedzieć, to naprawdę nie ma sensu taka rozmowa. To jest takie piękne słowo, sformułowanie nie karmić trolla. Nie ma co się wdawać w takie rozmowy, kiedy się zorientujemy, że tam nie ma ochoty na, na dialog. Mamy, mamy prawo zakończyć taką rozmowę, mamy prawo zablokować taką osobę, mamy prawo, jeśli coś takiego się podzieje, zgłosić do administratorów portalu. Zazwyczaj są jakieś standardy społeczności. No niestety Facebook nie, ostatnio nie, nie, nie za bardzo przestrzega ich, natomiast myślę, że warto re- reagować, że tu nie, nie warto pozostawać obojętnym, również w sieci.
A tu warto też dodać, że administratorzy grup na przykład na Facebooku są odpowiedzialni za to, co się tam dzieje, czyli jeśli by doszło do tego, że zgłaszamy na przykład administratorowi czy administratorce mowę nienawiści, to, że jest to, jesteśmy obrażani, zniesławiani i tak dalej, i tak dalej, i ta osoba tego nie usunie, to ona także ponosi później odpowiedzialność za konsekwencje, które y, są z tym. Czyli to nie jest tak, że Meta tylko podnosi odpowiedzialność, ale właśnie te osoby, które zarządzają, bo Meta czy Facebook jest jakby narzędziem tylko, gdzie ludzie mogą dyskutować, a ktoś za to odpowiada.
Tak. Mhm. Więc warto, warto zgłaszać takie naruszenia, warto, warto, warto zgłaszać, kiedy coś takiego się dzieje, nie wiem, w szkole, w, w sytuacjach towarzyskich, w pracy, na uczelni. Nie pozostawać obojętnym, nie pozostawać takim biernym świadkiem takich zachowań, bo milczenie jest odbierane jako taka zgoda, jako poparcie czasem i e, tak jak powiedziałam, milczenie działa na korzyść agresora.
A tu warto dodać, że niedawno została przegłosowana ustawa o mowie nienawiści, która pewnie trafi niebawem do podpisu prezydenta i gdyby się okazało, że prezydent podpisze, to wtedy będziemy już prawnie chronieni i w zasadzie każdy policjant będzie musiał przyjąć takie zgłoszenie.
No i wiesz, i myślę, że to jest, mam nadzieję, że tak się stanie, no bo zobacz, no uczucia religijne są prawnie chronione, paragraf jest tutaj, który chroni, prawda?
No tak.
A zwykłe ludzkie uczucia jakoś tak jest duża trudność, żeby podlegały prawnej ochronie. Ludzka godność.
Trzymamy kciuki w takim razie i bardzo prosimy pana prezydenta o podpis. Elżbieta Grabarczyk-Ponimasz, psycholog, bardzo dziękuję. Tomasz Słodki, do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję.